Mark McDonald.
This morning, I'm really well-intended. I really want to be like Mark.
Ja na, naprawdę, naprawdę chcę taki być.
But I went to the breakfast bar at my hotel.
Ale rozmawiałem z Markiem w hotelu.
They had scrambled eggs.
On jadł jajecznicę.
I didn't eat scrambled eggs.
A ja nie jadłem jajecznicy.
They had this really cool little box of chocolates with hazelnuts.
Jadłem jakoś tam z ziemniakami, z czymś.
I ate those.
No, chyba mi się nie uda.
And when I did it,
A jeżeli mi się uda?
I thought of Mark.
Jeżeli tak jadę, pomyślałem o Marku.
I knew my blood sugar was spiking.
Pomyślałem sobie, że mój poziom cukru we krwi rośnie.
I want to be like Mark,
No, chyba nie będę jak Mark.
but I ate the chocolates.
No ale lubię czekoladę.
Uh, here's the deal. I want to do all of those things all the time, and I want to be a walking billboard for our program.
To jest to. Ja chcę robić te wszystkie rzeczy cały czas, żeby potem być na billboardzie.
But on the days when I don't have that discipline,
Ale no są dni, kiedy no nie stosuję się do tej dyscypliny.
I still consume this a couple times a day.
Chociaż i tak jem to kilka razy dziennie.
On my best days, I do it just the way that Mark described.
W najlepsze dni niczym innym się nie żywię.
On my worst days, I still use it.
Ale nawet w najgorsze dni tego używam.
And so what I, what I would tell those of you who thought, that is such a huge, beautiful target that was just portrayed for me, but it's a target I can't hit right now.
Więc chcę powiedzieć wszystkim, którzy sobie myślą, no piękny, wspaniały cel, ale dla mnie za ciężko.
Me too.
Dla mnie też.
But the program, in any part thereof, absolutely adds value to your life.
Ale program, każdy jego element są absolutnie bardzo korzystne dla waszego życia.
And as we get closer and closer to the target, we'll find that we're able to live the program more and more of those days.
I, i jeżeli będziemy ten program wypełniać, zobaczymy, że za każdym razem jesteśmy bliżej celu i jest łatwiej.
And I thought what Mark just did was absolutely exceptional. Thank you.
I myślę, że nawet Mark się z tym zgodzi.
Now, how many of you in this room are just guests? You're looking at our business.
Jak wiele osób tutaj z was jest dzisiaj tylko gośćmi?
Just guests, looking at our business.
Proszę, proszę podnieście ręce.
I have a few things I would like to share with those of you for just a couple of minutes who are right now looking at our business only. And I'll keep my, uh, my thoughts very concise, and I'll try in a few minutes to tell you what it is that you contemplate getting involved with.
Więc dla tych z Państwa, którzy są gośćmi, postaram się teraz przez kilka minut w bardzo prosty i spójny sposób wytłumaczyć kilka rzeczy.
What is it and why would you get involved?
Dlaczego chcecie, powinniście się tym zainteresować i co to jest?
The first thing, done correctly, and it doesn't happen immediately, but what we seek to do is create a community. People long to be a part of something bigger than himself or herself.
Pierwszy cel, coś co jest bardzo łatwe, jeżeli się to robi we właściwy sposób, to jest zbudowanie wspólnoty. To jest cel, o którym ludzie marzą wszędzie, we wszystkim.
It was about twenty-four years ago that I was in the back of the room, and I walked into a room of people. I felt hope, I felt optimism.
Jakieś dwadzieścia cztery lata temu to chyba było. Wszedłem na taką salę, usiadłem sobie z tyłu, ale poczułem, że jestem częścią tej wspólnoty, poczułem ten optymizm.
I didn't, I didn't know what was happening, but I knew something good was happening, and I wanted to be a part of it.
Nie wiedziałem dokładnie, co się dzieje, ale czułem, że to jest coś dobrego, że to jest coś dla mnie i chciałem w tym być.
So for those of you trying to decide what is this and what would I get involved with, we're inviting you to become a part of a community.
Więc dla tych wszystkich, którzy jeszcze w tym nie są, którzy jeszcze się zastanawiają, co to do końca jest, mówię wam, pierwsza i podstawowa rzecz to jest bycie częścią wspólnoty.
Today we meet in a modest gathering of a few hundred people.
Tutaj spotykamy się dzisiaj no, w skromnym gronie kilkuset osób.
The day will come, believe it or not, right here in Poland,
Ale, ale przyjdzie dzień, wierzcie mi, tutaj w Polsce,
where we, where we're able to bring together a stadium of people
gdzie będziemy zdolni zgromadzić pełne stadiony,
who have joined together in community,
które się połączyły we wspólnotę,
who have mutual goals and mutual objectives
które mają takie same cele, które mają taki sam styl.
to become more.
I więcej.
Not just to make more money, but to become more.
I będą nie tylko zarabiać pieniądze, ale chcą bardziej być.
So for those who are just looking at our business, we invite you to join us in that community.
Więc dla wszystkich, którzy po prostu patrzą z boku, zapraszamy, zapraszamy do naszej wspólnoty, do naszego biznesu.
There are a group of facets of that community, a group of, of components that make possible the creation.
Jest w każdej grupie, w każdej wspólnocie ileś elementów, które zachęcają, które są korzyściami z bycia.
My guess is that those people here today looking at our business,
I przewiduję, że osoby, które przyszły dzisiaj, chcą być w naszym biznesie,
you probably didn't walk in the door thinking, I want to be part of a community.
nie pomyślały o tym, że wchodząc tutaj, że ich celem jest bycie częścią wspólnoty.
You probably walked in wondering, how can I make more money more quickly?
Prawdopodobnie weszły myśląc, że może dzięki temu będę mógł zarabiać więcej i szybciej.
It is in helping you accomplish that goal that we draw you into the community.
I owszem, to jest cel, który osiągamy, ale przede wszystkim jesteśmy wspólnotą.
The first requirement is a simple tool set.
Pierwsze wymaganie jest bardzo proste.
I promise you there is no luck and there is no guesswork.
I gwarantuję wam, że to nie chodzi o szczęście, to chodzi o traf.
There is a long since proven and predictable pattern of activities.
Jest tutaj bardzo konkretna, przewidziana i opisana droga i ilość czynności, które trzeba zrobić.
And you'll be introduced to a simple tool suite which helps you gain access to that community.
I teraz przedstawię wam prosty kurs tego, jak należy, jak się funkcjonuje, jak działa ta wspólnota.
Now, I'll be candid with you and tell you that tools don't work, people do.
E, są ludzie, którzy mówią, że takie kursy nie działają.
And, and so just putting in your hand a group of tools would accomplish little.
Działają ludzie.
But if we then engage you in a process where you're taught to most effectively use those tools, then we're making progress.
Więc ja wam dam tutaj narzędzia. To, jak skorzystacie z tych narzędzi, to już jest Wasze działka.
And so we seek to involve you in a community that helps you become more. The first, the first element we'll add to the process to make that possible is a set of tools. We'll follow that up by teaching you how to effectively use those tools.
Więc pierwszą rzeczą, którą będzie Wam potrzebna w tej wspólnocie, to jest zestaw narzędzi, których będziecie używali, żeby działać lepiej, żeby być bardziej efektywnym.
A moment ago, Mark asked the question. He said, are you excited? Are you fired up?
Chwilę temu Mark pytał się, jak się czujecie, czy jesteście podekscytowani, czy, czy jesteście zainteresowani.
Uh, we can listen to a gifted communicator like Mark, and we can get excited for the moment.
I możemy słuchać takich mówców jak Mark i rzeczywiście naprawdę ten entuzjazm się udziela.
We can listen to Mark, and we can imagine ourselves choosing scrambled eggs over the chocolate.
Słuchamy Marka i wyobrażamy sobie, że to my wybieramy tą jajecznicę i owoce.
But when that moment of motivation, of external motivation goes away,
Ale w chwili, kiedy ta zewnętrzna motywacja, zewnętrzny powód naszego pobudzenia znika,
then unless something changed that is deeper than the moment, we'll revert to the chocolate.
no, nasza motywacja też mija i wracamy do czekolady.
There must be something that goes beyond the stirring up of emotion and external motivation.
Musi być coś więcej niż tylko nakręcone emocje, niż zewnętrzna motywacja.
Empowerment.
Musi być władza.
As we develop new skills,
I muszą być umiejętności.
as we develop new character attributes,
Kiedy rozwijamy się, kiedy nabywamy nowe, nowe sprawności,
as we become more capable to succeed in our lives in a variety of ways,
kiedy na różne sposoby osiągamy sukces w naszym życiu.
we then gradually become more willing to take those actions required to produce long-term success.
Jesteśmy wtedy bardziej zdolni, bardziej zmotywowani, żeby podejmować większe wyrzeczenia i lepiej pracować na długoterminowy sukces.
So it's not really about stirring people up to a peak of emotion for a moment, because behind those peaks of emotion come depths of reality.
Bo i nie chodzi o to, żeby nakręcić emocje na jakiś nie wiadomo jaki wysoki poziom, bo za tym wysokim poziomem emocji często kryje się niska rzeczywistość.
It's about engaging each of us in a process that adds to our empowerment and therefore makes us more willing to do that which is required to succeed today than we were willing to do yesterday.
Chodzi o to, żeby każdego z Was zachęcić, aby wziąć udział w procesie, który da nam wszystkim władzę nad rzeczywistością, da nam pewne większe możliwości i one z kolei pozwolą nam się lepiej rozwijać i osiągać większe cele w przyszłości.
The next component of the community is a measure of inspiration.
Następnym, następnym elementem e, wspólnoty jest mierzenie osiągnięć.
And here I am, in fact, very, very careful,
I tutaj jestem bardzo ostrożny,
because you may have spiritual views that are quite different than my own.
bo możecie mieć poglądy, przekonania zupełnie inne niż moje własne.
This is my absolute belief.
To jest moje przekonanie.
Those lives that are devoid of God are hollow and shallow lives.
To jest moje przekonanie, że życie, które jest pozbawione Boga, pozbawione jakichś wyższych wartości, jest płytkie, płaskie.
Those people who engage themselves on a path of spiritual growth and enlightenment live more happy, positive, productive lives.
Jestem przekonany, że ludzie, którzy na różne sposoby żyją duchowo, rozwijają się w tym kierunku, żyją pełniej, żyją lepiej.
Certainly our community is not, does not seek to be the end-all, does not seek to be the conclusion of your spiritual growth.
Więc oczywiście nasza wspólnota nie jest czymś, co ma, wspólnotą, która ma w was jakieś te duchowe, ten do, rozwój duchowy pobudzić.
But we hope and I believe that your inclusion in the community will cause you to, to have a deeper sense of spiritual longing than you may otherwise have.
Ale jestem przekonany, że ta wspólnota w jakiś sposób tak czy inaczej pobudzi was do takich poszukiwań i pozwoli wam się dodatkowo rozwinąć w tej sferze.
In fact, I often tell people that if all that happens because you interact with me, if all that happens,
I często mówię ludziom, że to wszystko bierze się z interakcji między mną a wami.
if all that happens is you learn how to make more money,
Że jeżeli chodzi tylko i wyłącznie o to, jak zarabiać więcej pieniędzy,
my time was wasted.
to mój czas był zmarnowany.
But if you learn how to be a better person,
Ale jeżeli nauczycie się, jak być lepszym człowiekiem,
if you learn to be a better husband and a better wife,
lepszym mężem, lepszą żoną, lepszymi rodzicami, lepszymi przyjaciółmi, lepszymi członkami wspólnoty.
a better mom and a better dad, a better friend, a better part of the community, if you find yourself seeking a deeper relationship with God the way that you understand God,
Jeżeli będziecie w bliższej relacji z Bogiem, to wasze inne relacje też się poprawią.
then it was worth it for me to be with you today instead of home with my family.
I to właśnie sprawia, że jestem dzisiaj tutaj z wami, a nie z moją rodziną w domu na przykład.
There must be a measure of inspiration in our community.
To jest jakiś ten pomiar inspiracji, który się z tym wiąże.
Next, as the day goes on, you will be taught, uh, not just, not just in this day, but as you continue to participate with us through a calendar of events.
I dzisiaj przez wiele godzin będziecie słuchali różnych rzeczy, będziecie uczestniczyć w różnych wydarzeniach.
You'll be taught there is something called a ladder of escalation.
Będziecie mówi, będziecie słyszeć o czymś, co jest taką drabiną eskalacji.
There really is a correct first day in this business and a correct second and third and fourth. There is a logical progression of what a person should see first, second, third, fourth, fifth, and tenth over the course of a year, and then a career to help you grow.
I bardzo słusznie, bo jest ileś informacji, które powinniście usłyszeć, powinniście przyswoić na początek. Jest określony program, co powinniście wiedzieć wchodząc w to i co, czego powinniście się dowiedzieć, jakich zasad, jakich, jakich reguł.
And finally, I promise you there's a big difference in making money and having money.
I mogę wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Jest wielka różnica między zarabianiem pieniędzy, a posiadaniem pieniędzy.
I feel, I feel a personal obligation To deliver to you concepts and principles of financial literacy.
I e, mam, to jest moje osobiste zobowiązanie, żeby przekazać Wam e, zasady, koncepcję tego, czym jest wolność finansowa.
You know, there came a time in my career I had worked so hard in this business and had so much success after a decade had earned millions and millions of dollars.
I pracowałem wiele lat w moim życiu, bardzo ciężko, zarabiałem duże pieniądze, miałem odłożone po dłuższym czasie miliony dolarów.
There came a time fifteen years into my career where you could walk into my garage
I był czas, jakieś piętnaście lat mojej kariery, kiedy mogliście wejść do mojego garażu
and there find a Lamborghini and two Ferraris, two Porsches, and five Harley Davidsons.
i znaleźć tam Lamborghini, dwa Ferrari, dwa Porsche,
Five Harley Davidsons, motorcycles.
a pięć Harley'ów,
And a great big house and a great big garage.
wielki dom, wielki garaż
I had a great big mortgage on that great big house.
i wielka hipoteka,
I owed money on all those cars and motorcycles.
bo byłem winny za te wszystkie pieniądze, pieniądze za te wszystkie samochody, motocykle.
I had lots of stuff,
Miałem mnóstwo rzeczy,
but I had no more money than I had before I'd ever learned to make money.
ale wcale nie miałem więcej pieniędzy niż na początku, kiedy zacząłem to zarabiać.
Making money and having money are not the same.
Więc posiadanie pieniędzy i zarabianie pieniędzy to jest coś zupełnie innego.
We will help you understand. We will teach financial literacy. That is part of our community.
Więc spróbujemy Wam przekazać tutaj podstawy takiej wiedzy o finansach.
A part only now being introduced.
I to jest ta część, takie proste wprowadzenie.
Well, at the outset, for these few minutes that I have together with you, my objective was to help you understand what are you joining? Those of you who are here today looking at our business, or those who are in our business only on the periphery, what are you joining?
Więc te pierwsze minuty były poświęcone temu, żebyście zrozumieli, do czego wchodzicie, w co, w co się włączacie.
You are joining, and I invite you to become an integral part of a community.
Wstępujecie, stajecie się częścią wspólnoty.
A community which develops as a result of the introduction of a properly constructed simple tool suite.
I jest to wspólnota, która się rozwija w oparciu o pewne wypracowane narzędzia.
Training to use the tool suite, the result of its use being
I jeżeli szkolimy się, trenujemy w używaniu tych narzędzi, poprawiają się nasze rezultaty.
that you, that you discover the required four simple skills that begin to develop in themselves, the skills required for your success.
Zaczynacie wtedy rozumieć, jakich umiejętności potrzebujecie i dzięki temu stajecie się innymi ludźmi.
A process which your participation in requires of you that you confront yourself, become willing to be confronted by others, identify character flaws and correct them.
I dzięki temu zaczynacie rozumieć całą filozofię, która się za tym kryje. Rozumienia, jacy są ludzie, jak funkcjonują, jak się pracuje w tym wszystkim.
Inclusion in the community means inclusion in not just a single day like today, but an ongoing process of training so that your skills are constantly refined.
Bycie we wspólnocie nie, nie jest jednodniowe, nie jest czymś, co się wchodzi i poznaje od razu.
To jest coś, czego się trzeba uczyć każdego dnia i rozwijać.
As you engage in a series of activities that grow you, you will find that you have a more subtle, mature level of motivation that causes you to become willing to take actions you were not willing to take the day before.
I z czasem, im bardziej angażujecie się w nowe zajęcia, w nowe rzeczy, które tutaj robicie, będziecie odkrywać nowe poziomy motywacji, które, które zaprowadzą was dalej, które dadzą wam większe umiejętności.
I believe that inside every person there is a general thread of goodness planted there by God.
I jestem przekonany, że w każdym z nas jest taki dany przez Boga potencjał dobra.
We'll help you find and nurture that seed and hopefully set you on a path of further growth and enlightenment.
I mam nadzieję, że to też w jakiejś mierze pomoże ten potencjał dobra postawić na ścieżce takiego rozwoju, oświecenia.
An educated, motivated, inspired individual is in fact an empowered individual able to take steps required for success.
A osoby, które są przeszkolone, wykształcone, e, zainspirowane i pełne motywacji, to przecież już są osoby, które mają władzę nad własnym życiem. Ale chcemy, chcemy to właśnie rozwijać.
We will introduce to you a calendar of events so that you come to understand that there is a ladder of escalation, a correct way and a correct time to do everything.
Więc będziemy dzisiaj o tym mówić, o tej drabinie eskalacji, o tym, jakie rzeczy, w jakim czasie, w jakim miejscu są potrzebne, żeby się tutaj rozwinąć.
And finally, we'll help you understand there's a difference in making money and having money, a difference in generating income and creating wealth.
I będziemy się starali też Wam przekazać, na czym polega różnica między posiadaniem pieniędzy, a ich zarabianiem.
Now, Alex, those are worthy goals, aren't they?
My o tym rozmawialiśmy, prawda?
Because you see, I want you to build a business that lasts forever.
Bo zrozumcie, chcę, żebyście zbudowali biznes, który trwa.
I don't want you to be one of those that has a season of growth in a network marketing company and then has it come undone. I want you to build something that lasts forever.
I tak jak mówił Mark, ja nie chcę, żebyście zbudowali biznes, który urośnie w jednym sezonie, a potem pryśnie.
The creation of, the creation of a community whose foundations are so solid and so correct that it will last.
Chcę, żebyście zbudowali stabilność.
It will last long after you stop working.
Dlatego to nie może być tylko biznes, ale musi być wspólnota, która będzie trwała, która będzie rosnąć, która będzie istnieć cały czas.
My time for this little discussion of what are you joining and why is over.
Mój czas na tą dyskusję, do czego się włączacie i dlaczego, się kończy.
But, but as we end this session, I want you to ask yourself for a moment during the break, what is it all about anyway?
Ale teraz, skoro kończymy, chcę, żebyście zadali sobie to pytanie. Dlaczego i w co się włączam?
This is Tara.
To ja.
This is my wife.
I moja żona.
And she blows you all a kiss through me.
I ona, ona przysłała wam buziaki.
And I would simply ask you all,
I chcę, chcę was wszystkich zapytać,
during the brief break, what is it all about? Why do we do what we do?
o co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego robimy to, co robimy?
And I would ask you all to confront yourself for a moment and ask this.
I chcę, żebyście każdy z was zatrzymali się na chwilę i zadali sobie to pytanie.
If you're a husband,
Czy wasz mąż albo żona?
Are you a good one? If you're a wife, are you a good one?
Czy, czy jesteście dobrym mężem, dobrą żoną?
If you're a mom or a dad, are you a great one?
Jeżeli jesteście rodzicami, to czy jesteście dobrymi rodzicami?
Given that we all have faults and failings, how willing are we? Notice I didn't say you. How willing are we to improve?
Czy, oczywiście zdając sobie sprawę, że każdy popełnia błędy i ponosi porażki, czy jestem taki jak trzeba?
The process of improvement creates attractive people.
Proces poprawy, proces rozwijania się stwarza atrakcyjność ludzi.
I promise you this, our business is easy.
I to wam mogę obiecać. Nasz biznes jest bardzo prosty.
When we so live, learn to live our lives so that others look at all that we are, not just what we have, and say that's good.
I wiąże się z tym, żeby tak żyć całym życiem, żeby inni patrzyli na nas i zadawali sobie pytanie, o co w tym chodzi, skąd się to bierze.
I really thank you for being here today.
Bardzo wam dziękuję, że tu jesteście.
And I'm grateful that I get to be here with you.
I cieszę się, że mnie się udało tutaj dotrzeć.
After a break, we're gonna get real specific, and I'm going to teach you what the five elements are that are required for success in a network marketing company,
Po przerwie będę już dużo bardziej szczegółowy, będziemy mówić o pięciu elementach potrzebnych, żeby odnieść tutaj sukces.
and help you understand why they're so abundantly available in this company right now.
I chcę wam też, będę chciał wam przekazać, dlaczego szanse w tym biznesie są teraz takie jak nigdy.
Once again, thank Mark for his contribution this morning.
Bardzo dziękuję Markowi za jego wprowadzenie dzisiaj.
You're so very lucky. We have some extraordinary talented people that are going to speak with you today,
I macie szczęście, wszyscy mamy, że mamy dzisiaj bardzo utalentowanych mówców.
some of whom have traveled from afar,
Niektórzy przyjechali z bardzo daleka,
and some are your peers right here in Poland.
a niektórzy są stąd, z Polski.
Thank you for being here. Thanks for sharing your time with me. I'll see you back after the break.
Dziękuję za wszystko, dziękuję za wasz czas. Widzimy się po przerwie.